Przyczyny wybuchu I wojny światowej. Oczywiście na te przyczyny składa się szereg różnych wydarzeń, powiązań, o których z grubsza dzisiaj powiemy, ale wszystkie one w końcu doprowadziły do tego, że doszło do wybuchu bardzo krwawej, przerażającej wojny. Wojny, która mocno zmieniła świat i której wynik, i to te decyzje, jakie podjęto po niej, można powiedzieć, że wprost doprowadziły do II wojny światowej. Ale od początku. Pamiętajmy, że wiele tych decyzji i wydarzeń, które doprowadziły do I wojny światowej, były domysłami, były wydumanymi rzeczami, które zaszły w głowach przywódców, którzy po prostu chcieli zdobyć jak najwięcej władzy, jak najwięcej terytorium, albo też utrzymać tą swoją władzę i terytorium. Ale od początku. Początek XX wieku to podział Europy na dwa bloki: Ententę i Trójprzymierze. Ententa, czyli Wielka Brytania, Rosja i Francja. Trójprzymierze to Cesarstwo Niemieckie, Królestwo Włoch i Austro-Węgry. Niemcy, Cesarstwo Niemieckie obawiało się, że za kilka, kilkanaście lat ich przeciwnicy staną się zbyt silni, żeby z nimi wygrać taką rywalizację militarną. Więc myślano, postanowiono, że jeśli ma już dojść do wojny, której się spodziewano, naprawdę było to coś pewnego dla dowódców niemieckich, to należy zaatakować jako pierwsi i wykorzystać to jako przewagę. Natomiast Wielka Brytania obawiała się wzrostu siły Niemiec i tego, że ci pokonają Francję, co spowoduje, że staną się zagrożeniem dla samej Wielkiej Brytanii. Porażka Niemiec dla Wielkiej Brytanii to też pozbycie się ciągle rosnącego zagrożenia ze strony floty niemieckiej. Floty niemieckiej, która stawała się coraz większa, coraz mocniejsza, a w Wielkiej Brytanii uważano, że właśnie ich flota jest takim wyznacznikiem potęgi Wielkiej Brytanii. I uważano, że gdyby te Niemcy przegrały, to oczywiście to zagrożenie byłoby zlikwidowane. Niemcy natomiast kalkulowali, że gdy zaatakują Francję, to Wielka Brytania będzie neutralna, że Wielka Brytania po prostu nie będzie wtrącała się w ten konflikt i zostawi te kontynentalne kraje, żeby pomiędzy sobą rozwiązywały swoje problemy. Z założenia Niemcy uważali, że należy pokonać Francję bardzo szybko, no i że dojdzie do tego bardzo szybko, żeby móc przerzucić siły na wschód przeciwko Rosji, która powinna już wówczas po tym, jak Niemcy zaatakują Francję, szybko ją zdobędą, zmobilizować swoje siły i zaatakować Niemcy.
czyli taki system naczyń połączonych. Niemcy obawiają się, że za kilka lat będzie za późno, będą za słabe, czy ich wrogowie będą za silni, żeby wygrać wojnę, więc należy zaatakować jako pierwsi. Dlatego należy zaatakować Francję, szybko z nią wygrać i szybko przerzucić siły, żeby przeciwstawić się Rosji, która przyjdzie z pomocą Francji, a Wielka Brytania według nich będzie stała z boku. Natomiast Wielka Brytania, obawiając się wzrostu znaczenia Niemiec, tego, że pokonają Francję i poradzą sobie z Rosją, nie mogła sobie pozwolić na to i musiała wesprzeć Francję. Tutaj też trzeba wspomnieć o ciągle nakręcającej się spirali zbrojeń, które oczywiście miały przygotować te wszystkie państwa do walki, którą po prostu przewidywano, że wystąpi za kilka lat. Jeśli ktoś myśli, że wojna będzie za kilka lat i wszyscy tak myślą, no to w końcu do tej wojny dojdzie. Wszyscy się jej spodziewają, wszyscy liczą, że jednak ona będzie i każdy się zastanawia, czy nie lepiej uderzyć jako pierwszy. Do tego doszło szereg ciągle powstających kryzysów w różnych częściach, nie tylko Europy, ale też świata. Chociaż to Europa była głównym tym zalążkiem. Oczywiście Bałkany, gdzie doszło do dwóch wojen bałkańskich, to właśnie na Bałkanach krzyżowały się, przeciwstawiały sobie interesy wielu państw. Rosji, Turcji, Włoch, Austro-Węgier, Grecji, Bułgarii, Serbii. To był tak zwany kocioł bałkański. Dosyć, że tamtych narodów było wiele, to do tego tam krzyżowały się interesy prawie wszystkich państw. Tutaj najbardziej ścierały się interesy Imperium Rosyjskiego, Austro-Węgier i Imperium Osmańskiego. A ponieważ Austro-Węgry i Rosja, Imperium Rosyjskie były po przeciwnych stronach, to już był taki bardzo duży zalążek do wojny. I tak w rzeczywistości było. Ale gdzie tu Francja? Do tej pory mówiłem tylko, że Francuzi zostaną zaatakowani. Tak Niemcy myśleli i oczywiście myśleli, że szybko pokonani. Oczywiście Francja tu też miała swoje trzy grosze. Po pierwsze, ona nie chciała przegrać, to jest oczywiste. Ona też chciała być mocarstwem i można powiedzieć, że była, ale też miała co odzyskiwać. Chodziło tu o Alzację i Lotaryngię, które zostały przez Francję stracone w czasie wojny francusko-pruskiej 1870-1871. Dla tych, którzy uważają XIX wiek, że wtedy nie było wojen, no to było ich całkiem sporo. I właśnie Francja też miała co odzyskiwać, też miała o co walczyć. Ona też chciała stać się potężniejsza. Więc mamy tu Wielką Brytanię, Francję, Włochy, Niemcy, Austro-Węgry, Imperium Rosyjskie, Imperium Osmańskie, które też chciało wrócić do potęgi i wszystkie te kraje chciały stać się silniejsze Albo też nie stracić nic. Więc oczywiście musiało dojść do konfliktu. I ten konflikt wybuchł, jak wszyscy wiemy, na Bałkanach, w tym kotle bałkańskim. Bezpośrednim powodem był zamach na następcę tronu austro-węgierskiego, arcyksięcia Franciszka Ferdynanda i jego żonę. I ten zamach był dokonany przez bośniackiego Serba należącego do organizacji Młoda Bośnia. Ta organizacja była powiązana z serbską tajną organizacją, która była kierowana przez szefa serbskiego wywiadu wojskowego. I to właśnie śmierć następcy tronu austro-węgierskiego doprowadziła do wybuchu I wojny światowej. Austro-Węgry nie chciały pozwolić sobie, żeby po prostu zabijano jednego z jej przywódców. Tu przeciwstawiła się Rosja, później wplątały się Niemcy, Francja, Wielka Brytania i się zaczęło. I jeden z największych konfliktów na świecie, jeden z dwóch, niestety się rozpoczął. Wielka Brytania chciała zachować to, co chciała, chciała też zdobyć potęgę. Niemcy chcieli pozbyć się Francji, stać się najmocniejsze w Europie. Austro-Węgry chciały odzyskać wpływy na Bałkanach, Rosja też chciała odzyskać wpływy na Bałkanach, Osmańczycy, Turcy też chcieli odzyskać wpływy na Bałkanach. I w takim, można powiedzieć, zaplątaniu, pomieszaniu w końcu musiało dojść do tej iskry. I ten zamach na następcę tronu austro-węgierskiego był właśnie tą iskrą. I poszło jak domino. Jeden konflikt, drugi konflikt i powoli każdy z każdym zaczął walczyć. I chociaż na przykład Włochy należały do tego Trójprzymierza, to jednak w końcu zaczęły walczyć z Niemcami i Austro-Węgrami. Ale to już całkowicie inna historia. Tutaj od razu zapraszam na materiał o początku I wojny światowej i tam właśnie powiem, jak to domino ruszyło. Jak w ciągu kilku, kilkunastu dni niestety świat ogarnęło szaleństwo. I to taka nauczka na przyszłość, że od takiego małego wydarzenia, kiedy napięcie jest duże i tych grup interesów jest dużo i wszystko jest tak poplątane, że szkoda gadać, to nawet mała rzecz może przeważyć i wywołać wojnę światową. Dziękuję za uwagę. Zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, tak żeby każdy mógł na to wpaść. Spójrz na inne kanały, linki są w opisie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.